Dzień dobry, ja jestem rajot GPLAY, to jest odcinek z naszej serii Podwórko Kolonisty, ze mną Krzysztof, cześć.
Siemano.
Oraz widzowie na czacie, Twitchu oraz YouTube, witam was serdecznie, wszystkich zgromadzonych, bardzo fajnie, że jesteście. Słuchajcie, kolejny odcinek 182 już przed państwem, mamy wiosnę i nowe nabytki, jak się okazuje. Już wam pokażę dokładnie, co kupiliśmy i za ile. Kupiliśmy Unię Max 6 metrów, taką rozkładaną, kurde, po prostu to jest maszyna. Wymaga 180 koni i jest trochę przyduża do naszego klasa, ale klasy się ciągnie. Ona jest, nie ukrywam, została kupiona pod nowy sprzęt, który kupimy pewnie w niedalekiej przyszłości w zamian za tego New Hollanda. New Holland to jest taka fajna maszyna, która się lubi czasami popsuć i chcemy troszkę powrócić do korzeni, może jednak...
No jak nie potrafisz tym jeździć, to się psuje, dlatego.
Tak, świetnie, świetnie, że to powiedziałeś. Chcemy kupić coś większego. Bydlaka takiego konkretnego. Nie możemy sprzedać na przykład naszego Masseya. No Massey z takim oborowym ciągnikiem pasuje idealnie do tego, nie? Klas jest dosyć też fajny, nowy i nam daje elegancko radę, więc zostawiamy oczywiście go, ale New Holland będzie sprzedawany, będzie wymianka po prostu jego, także kupimy coś starszego, używanego tym razem, ale mocnego i nie do zajechania. No i też oczywiście jak będzie jakiś remont, to nie musimy jechać z nim do warsztatu, tylko sami sobie to naprawiamy, więc dla nas koszty o wiele mniejsze i przede wszystkim więcej mocy, bo tego nam teraz po prostu potrzeba. To co? Słuchajcie, dzisiaj jest tak, ja dzisiaj jadę właśnie kultywatorować pole po rzepaku, nie po rzepaku, po burakach, a Krzychu jedzie siać jęczmień na naszym nowym polu, które jest, wam już pokazuję, jest tutaj aż już wam pokażę, gdzie ono jest. Tutaj, na tym całym kawałku, nie? Także to już taki konkret kawałeczek nam wyszedł i dzisiaj Krzychu tam jedzie. Jadę na to pole, potem się będzie w trakcie zamienimy, jeszcze mam trochę tych dosiewów, mamy jeszcze jakieś siewy porobić, ale to też ogarniemy sobie. Dobra, Krzychu, to co? Siadamy, jedziemy, nie? Chcesz pierwszy pojechać?
Daj ruszać.
Puścić się?
Nie, ty musisz pierwszy, bo się nie blokujesz.
Dobra. Już jadę, już jadę w takim razie. <clears throat> Trochę paliwa widzę nie mam, ale myślę, że damy radę chyba z tym, bo on ma duży zbiornik. Też nie powinno być problemu. Okej, my sobie wyjeżdżamy właśnie w tę stronę i jedziemy, jedziemy. No i co? Mamy ogólnie na koncie, widzicie, prawie pół miliona. Maszynka nas wyniosła 70 tysięcy. Jeszcze niedługo kupujemy talerzówkę. Również 6-metrową albo 5, nie pamiętam dokładnie ile było. No ale musimy po prostu coś kupić w zamian za... Pojedziemy sobie tamtędy, wiecie? Musimy coś sobie kupić w zamian za tamtą talerzówkę, bo nam talerzówki są trochę potrzebne, jakby nie było. Więc się coś tam przyda, nie? Po prostu. Dlatego też tak to będziemy robić, że trochę teraz maszyn będzie nowych, niedługo będzie traktor, mamy jeszcze w planach kombajn, mamy jeszcze w planach nowy rozrzutnik. Zobaczcie wszystko, myślę, że teraz tam się fajnie gospo tak troszeczkę, że powiem, scali. No i git. Ogólnie jeszcze kasa, nie, w ogóle nie mamy kasy za wełnę, którą sprzedamy za miesiąc dopiero. Także do tego jeszcze pewnie na to jeszcze przyjdzie czas. I zobaczcie, co jest 5 tam. Nic nie jedzie? Dobra, w porządku, tak przejechałem trochę. Także no, jadymy, jadymy. O kurczę, trzeba tutaj.
Nie wiem, jak tam ci chyba pójdzie z tym, ale tam trochę tego siania będzie, nie?
No teraz wielkie pole, nie? Się zrobiło, to wiesz.
No. Właśnie ludzie, bo mieliśmy się tak, że na tych malutkich maszynkach jakoś tam działaliśmy w miarę. Tylko że tam było tak, że te malutkie maszynki działały na malutkich polach. A że my teraz właśnie idziemy w takie większe kawałki, no bo nie ma co ukrywać, nie będziemy jeździć po 14 polach i zbierać zboża, to po prostu łączymy sobie, co nie? Łączymy sobie, żeby to jakoś wyglądało. Kurde, zobaczcie, jak go rzuca, nie? Obciążnik troszkę jeszcze to jest taki ten, ale da radę. Już testowałem go dzisiaj tak, że da radę sobie ten klas, ale fakt, że trochę go kurde tutaj miota, nie? Jaki jest cel tej serii? No cel tej serii, jak sama nazwa mówi, podwórko kolonisty, więc po prostu pokazujemy, jak się rozwijamy, tak? To pokazujemy, jak nasze gospodarstwo się rozwija. No i cel jest taki, żeby wykupić większość ziem na tej mapie, ogarnąć większość produkcji, no i po prostu być już tak, powiedzmy, ustawiony, że w całym sezonie zarobimy spokojnie 1 000 000 złotych, nie? Więc taki jest jakby cel, taki startowy, ale myślę, że takim chyba naszym celem, można powiedzieć, troszkę na ten moment takim głównym, jakbyśmy chcieli, to chyba będzie ten wiatrak, nie?
Ale który? Bo tam kosztowało 800 tysięcy czy jakoś tak.
No, ten... No tak, no ten wiatrak, nie?
A, okej.
Bo właśnie chcielibyśmy sobie postawić blisko wiatrak, żeby być takim już bombrami mieć własną farmę, nie? Wiatrową. Oczywiście na razie pojedynczo, ale wiecie o co chodzi, nie? Więc jakoś tak to sobie... Czy on pójdzie? I idzie, tylko trzeba mu bieg zmienić, nie? Proszę bardzo. No, więc fajnie, wiemy, to jest duże, bydle ogromne wygląda po prostu, ale jak mówię, to jest na razie ciągnik taki jeszcze na ten moment, który sobie daje z nim radę, bo maszyna potrzebuje 180 koni, a nasz klas ma chyba zapas jeszcze 15 koni, bo no prawie 200. Także elegancko. No, więc myślę, że to niedługo się uda ogarnąć, bo wiadomo, moglibyśmy sobie teraz kupić wiatrak i byłoby po serii, ale mamy jeszcze kilka rzeczy, które musimy zahaczyć i zrobić, także to już niedługo i zobaczcie dokładnie jeszcze, jak to będzie wyglądać, nie? No. Jaki będzie nowy kombajn? No, zobaczcie niedługo, nie? Mam nadzieję, że wam się spodoba, tym bardziej, że no będzie to teraz coś nowego, nie? New Holland był używany, tak samo Deutz-Fahr był używany, a teraz kupimy coś takiego nowszego, nie? Bo właśnie traktor będzie mieli starszy, to kombajn trochę kupimy nowszy, że wiecie, był już taki konkretniejszy. Ale myślę, że jak najbardziej gdzieś ta seria tam troszkę się teraz rozwinie, nie? Więc zobaczycie, co jest 5. <clears throat> No sorry, Antonio, ja ci teraz nie mogę tego powiedzieć, nie? O, tu w ogóle mam takie drzewko, któreśmy sobie ogołocili <laughs> ostatnio na streamie, bo nam przeszkadzało, więc teraz taka palma. <laughs> No, ale myślę, że git, nie? Jak tam się Krzychu idzie z tym?
Ja nawet kółka nie zrobiłem.
Tak?
No. Musiałem się jak wjechałem.
A jak wjechałeś?
Pojechałem na sam koniec tego, bo się dopiero w połowie skapnąłem, że to jest połączone przecież wszystko w jedno.
Aha, na sam koniec.
Mogłem od tej strony zacząć.
No, okej. Dobra, spoko.
<clears throat> No, ja myślę, że zrobię sobie też takie jakieś dwa kółka na tym polu i zamienimy się z Krzychem, pokażę jak tam te się wyglądają. I no zobaczycie, nie? Co jest 5. Ja w ogóle proponuję ci, Krzychu, chyba kółko i potem raz przy razie jeździć albo coś, nie?
No właśnie chcę kółeczko zrobić.
Albo w sumie może dookoła, może lepiej nawet będzie.
Nie wiem, bo to jest takie. Albo jakbym od góry, a w sumie tak jest najdłuższe, jakbym jechał tak. Od drogi do drogi jechał.
No jakbyś od góry jechał, no.
Od asfaltu do asfaltu, nie?
Tak, tylko dookoła masz drogę, nie?
Nie, w sensie od asfaltu do asfaltu, nie?
Tak. No w sensie od tartaku do gospy naszą, tak?
No.
No to tak, jak najbardziej. Okej, dobra, zawrócimy sobie. No to cóż, raz przy razie chyba pojedziemy sobie, raczej nie będziemy tutaj kombinować. Mamy tutaj akurat taką opcję, co sobie pojedziemy. Ja oczywiście gram na GPS-ie, no bo dzięki temu wykorzystuję maksymalnie czas i wiecie, nie tracimy tam gdzieś tego wszystkiego. Chociaż to tak widzę, że to mógłbym trochę jednak odjechać jakoś tak. No ale dobra, jakoś tam jedzie sobie, to nie? <clears throat> Na takie chwasty to najlepszy gruber i później i tak później chwasty widzą. Znaczy, my teraz po prostu to przemieszamy, nie? To jest w ramach jakiegoś takiego poplonu, bo to jeszcze leżą liście z buraków i to po prostu w ramach takiego, można powiedzieć, poplonu leci. Po prostu. No potem to się jeszcze oczywiście obsieje. Noob gra na GPS. <laughs> Mogę grać i bez GPS, zaraz tam na polach bez GPS-u jak najbardziej spoko idzie, nie? Mogę też zwiększyć na dwójkę. O, spoko. No, więc możemy zrobić też potem tak, że to tak się opryska, nie? Bo te chwasty się pewnie też potem będą wyłazić. No ale to wiecie, damy sobie radę. Ja też mam ogólnie rozpiskę całą z tymi poletkami, dokładnie które, co i jak i gdzie to będziemy siać. No ale nam się teraz w tym roku szykuje taka kiszonka konkretna, że to jest chyba mała, nie? A jeszcze tu Krzyku musi jeszcze kupić przyczepę nową, nie?
No. Bo my mamy teraz jako to jedno do karmienia, nie no, dokupić.
Ale będziemy to wymieniać, czy po prostu dokupić chyba, no?
Dokupić trzeba.
No bo to jedna jest do karmienia, druga jest do zboża, nie?
No.
Znaczy, tam to też możemy wozić, ale trzeba coś kupić tego już konkretnie, powyżej 300 ton na pewno teraz.
Mhm. No to.
No, więc można by byłoby tak zrobić, nie? <clears throat> Rolos Team, pozdro, pozdro, oczywiście, fajnie, że jesteście, bardzo miło. Ty coś jeszcze mamy na sprzedaż teraz w ogóle nam zostało, czy nie? Jeszcze mamy jako...
Na sprzedaż to chyba już bla, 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 bla.
Wszystko?
Pszenicę 50 tysięcy widzę. W tym mamy.
Aha, a to miało być dla kurek, wiesz?
A no to wszystko wtedy mamy.
No, to cacy.
Wszystko.
Dobra. Ogólnie teraz poszliśmy tak bardzo prosto w tym sezonie, jeżeli chodzi właśnie o uprawy, bo nie robimy nie wiadomo ile, po prostu lecimy sobie teraz z tym tak, że mamy konkretnie jedno ziarno, jedno strączkowe, okopowe i kukurydza, nie? Po prostu. Więc teraz idziemy chyba w to, że siejemy wszędzie przy jęczmień. Zaraz wam dokładnie powiem, bo mam tutaj całą rozpiskę.
Siejemy tylko jęczmień, rzepaki, kukurydzę i buraki. Tak, to dzisiaj w tym sezonie tak to będzie. Pewnie za sezon będziemy siać pszenicę, soję pewnie, buraki oczywiście muszą być, no i też kukurydza, nie? Także w sumie nam się tylko dwie uprawy zmienią. Ale oczywiście pola będziemy zmieniać z nimi cały czas, nie? Także to fajnie. To ci powiem, Krzychu, że to trzeci raz i że to pole, kurczę, leci jak głupie, nie? Te 6 metrów to jest elegancka sprawa, nie? <clears throat> Dobra, wracamy, jesteśmy ponownie i już mamy zdjęcie. Nie wyszło mi za bardzo, ale to zrobi się pewnie jeszcze innym razem, nie? Nasze serie nie są otwarte, Antek, <laughs> więc niestety nie można dołączać, ale możesz oglądać jak najbardziej i pomagać nam w naszych trudnych wyborach. PGR-owskie brony kupcie. No tak, tylko że widzisz, teoretycznie właśnie moglibyśmy zrobić tak, że kupicie od razu brony, które wymagają koni, nie wiem, 100 i są dwa razy szersze od tego, nie? Jasne, tylko i to też by działało. Tylko że wtedy, no takie troszkę, wiesz, kupujemy jak te maszyny takie cięższe i większe po to, żeby był jakby powiedzmy taki większy realizm, nie? Że to wszystko <clears throat> ma jakby taki sens, że my tutaj bardziej staramy się tą uprawę gleby, a nie tak po prostu tylko byle by zrobić, więc wiesz, nie? Na tej zasadzie to po prostu działa. A szkoda, że w farmingu nie ma takich mechanik, które by pozwalały na przykład na to, że jeżeli zrobisz na przykład tą maszyną, to masz więcej procent czegoś tam, nie? Bo lepiej zadbałeś po prostu o glebę. To też jakby tak, znaczy są wały posiewne, nie? Teoretycznie. Ale no to tak wiecie, nie? Okej, Antek, rozumiem. No to myślę, że pewnie sporo osób jest takich, którzy są gdzieś tam fanami. Ale jakbyśmy mieli zapraszać każdego, to byśmy tutaj mieli, o Jezu, nie? Pamiętam kiedyś 17 robiłem taką serię od farmy do firmy. <laughs> I tam był sezon chyba drugi albo trzeci, ale chyba to był drugi, gdzie grałem na każdym odcinku z innym widzem, nie? Taka to była seria kiedyś.
Jak było?
Różnie. <laughs> Raz było spoko, raz nie spoko, ale tam poznałem Mikologa, czyli...
A 19 też coś takiego miałeś podobne przynajmniej.
A nie pamiętam już. Nie pamiętam. Ale właśnie mówię, że wtedy poznałem Mikologa, czyli mojego najlepszego administratora Discorda, nie? Który ogarnia teraz wszyściusieńko, także warto było, nie? No taki człowiek to skarb. I pozdrawiam Mikologa oczywiście serdecznie. Fajnie, że ogarnia i że jest, nie? Krzysiek, ja do końca dojadę i zaraz mogę sobie się zamieniać, wiesz?
Spoko, ja dużo nie zrobiłem, więc możemy zamienić.
Tak? A zrobisz chociaż kółko?
Kółko tak.
No to elegancko, zaraz sam będę podjadę.
Tylko kółko.
Ja myślę też będę chyba w kółko siał, wiesz? Bo to jest takie pole troszkę ten...
Nie, ja zrobiłem kółko i teraz jeżdżę tak jakby ten, próbuję, nie?
Że... Aha, rozumiem, rozumiem.
O tak do nas. Jakoś tak mi wychodzi powoli.
Okej, okej. <clears throat> Widzieliśmy mod huba, oczywiście, że tak, widzieliśmy. Dzisiaj jest 19 stycznia, to nagrywamy i dzisiaj premierę miała 30 od Speedego na konsolę, także fajnie, że Speedy dba o konsolowców podobnie jak ja. <laughs> Nie no, spoko, że wyszło coś fajnego, zawsze tam konsolowcy będą mieli coś ciekawego, nie? To jest takie dla wszystkich tych, którzy mówią, że się nie da, nie? <laughs> Dobra, jesteśmy powrotem. Jak widzicie, teraz jesteśmy tutaj w tym siewniku. O kurde, jak on zapierdziela. 15 na godzinkę?
Ta? Nie wiem, nie patrzyłem na ten.
No.
Nie skupiłem się.
Elegancko sieje się, kurczę. No, mamy właśnie jęczmień i to właśnie lecimy z tym. No myślę, że tutaj na takim polu po są konkretne zestawy, więc ludziska niedługo będziemy mieli tu naprawdę konkret zestawy. Co tak dziwnie ty siałeś jakoś?
No próbowałem, zrobiłem kółko i teraz tak jechałem, nie? Po linii jakby.
Aha, w ten sposób, okej. Okej, rozumiem. Może też tak sobie zrobimy, wiecie, ludziska? Po prostu pojedziemy sobie w ten sposób. Wykryj szerokość, okej. Dobra. No, tu akurat kawałek pola jest naprawdę konkretny, <laughs> więc nie wiem, ile to jest kawałku, ale to myślę z 3 hektary może być, nie? W sumie. Może być z 3 hektary. Trochę takie pole, widzicie, jest pomieszane, nie? Że raz tutaj jest jakieś ściernisko, raz tam nie ma, ale jakoś tak to szło. W ogóle ten kultywator, który mamy teraz, on miał ten problem, że miał trochę teksturę złą taką, bo nie ma kultywatora, tylko miał teksturę właśnie tej talerzówki, co tu widzicie w tym miejscu.
Co ja używam?
Kultywatora. No i ja po prostu zamieniłem sobie tą teksturę, nie? Żeby tam wszystko było, także no, jak kultywator to kultywator, bo będziemy mieli talerzówkę, która będzie oczywiście osobno robiła ten inną teksturę, także wiecie, nie? No, a ten silnik na razie sobie elegancko radzi i raczej wątpię, że... O, to jest właśnie farming, nie? Zobaczcie. Będzie zebra na polu. Raczej właśnie wątpię, że będziemy sprzedawać ten siewnik. On jest fajny, jest lekki i fajnie sieje, więc raczej wszystko spoko. Oraz teoretycznie mówiłem tu dopiero o uprawie gleby i to teoretycznie, no, praktycznie powinienem wziąć się za siewnik, po prostu kupić trochę lepszy siewnik, a nie taki, który sieje tak ło, nie? Taki trochę PGR-owski bardziej jest niż ten. Okej, ale no, tak jak mówię. Jakoś chyba nie mam lepszego siewnika 6-metrowego, który by tutaj do nas pasował, nie? Więc jakoś tak on tu tam po prostu fajnie zostanie. Coś takiego zawsze starszego, a nie tylko same nówki, bo nówki też jeszcze będziemy mieli, to o Jezu, będzie ich dużo, nie? Ale zobaczycie już niedługo w sumie, nie? Tak jest, nagrywamy odcinek teraz. Nie wiem, tego odcinka 17 minut mam. No i fajnie. Także spoczko. <clears throat> No, więc my sobie pewnie poza tym wszystkim już tutaj pogarniamy resztę. Na kolejnym odcinku pewnie zobaczymy się z nowym nabytkiem kolejnym i pewnie też sobie trochę posiejemy, bo ta wiosna taka trochę ważna jest, żeby tutaj jakieś tam rzeczy porobić. No i też nie ma co ukrywać, trzeba naklepać odcinków, bo na 200 odcinku wydaję wam save'a, <laughs> także będziecie mieli save'ika. Pewnie zrobimy tak, że nagramy tam 201, drugi odcinek jakoś tak i wam udostępnimy po prostu save'a w 200 odcinku z tamtego, w sensie z tych jakby progresu jeszcze dwa odcinki do przodu, bo zwykle nagrywam na zapas, nie?
A że teraz troszkę czasu na nagrywanie, no to sobie to sobie troszkę ponagrywamy.
A my mamy dopiero 100 ile? 180 ile?
To jest 182 to jest odcinek.
A, to jeszcze.
Jeszcze troszkę, no. Znaczy jakby tak siąść, to już nieraz historia pokazała, że my możemy to nagrać w tydzień, co nie? <laughs>
Do 2 miesiące do przodu?
Na 3 miesiące zresztą było tak, że my nagraliśmy odcinki już w czerwcu, na czerwiec, sierpień i lipiec, nie?
No.
I były odcinki co drugi dzień wrzucane, nie? Że to było S. To był hit.
No.
Najlepszy też odcinek z Mariuszem, nie? Nagraliśmy gdzieś w połowie czerwca, wyszedł, miał być początkiem lipca, wyszedł w połowie sierpnia, nie? <laughs> Jakoś tak, także no to leci, leci, nie? <clears throat> Ale Bartek, ty jesteś, kurczę, taki Polak, nie powiem jaki, nie? Zobacz, Speedy zrobił 30, nie? Na PC-tach.
No.
Postarał się, fajna 30, kurde, używamy na ojcu synem mega, nie? Teraz zrobię na konsolę, będzie prosili. A chłop mówi, no to niech teraz zrobi 60. <laughs> Wam ciągle modów mało?
A może ma w planach, tego nie wiadomo.
Co?
Może ma w planach, nie wiadomo.
Nie wiem, trzeba się pytać, ale raczej, no nie wiem, nie, ciężko powiedzieć. Siema poziomo, witam. <laughs> Dobrze, że zrobił, no ludzie, nie ma co, nie? Mało kto robi teraz coś takiego porządnego, bo albo gdzieś tam robił prywatnie mody, albo coś, a tu ktoś w końcu wydał, więc fajnie, fajnie. Mimo że na takich klamotach malutkich nie gram, to no spoko, że ktoś robi, nie? To też jest fajna rzecz, dobra. Tutaj chyba będziemy mieli to obsiane już.
Nie gram na takich małych klamotach, a używa 30 na tej.
Gdzie?
Serii.
No tak, ale seria to jest taka fabułka trochę, nie?
No ale używasz.
Ja normalnie na takich maszynach bym nie grał prywatnie, nie?
No.
Dla mnie maszynki, jakich ja bym grał prywatnie ludzie, to są takie przedział koni od 80 do 150, co nie? I to są maszyny od tak około, od 3 do 6 metrów, nie? Roboczej szerokości. Jakiś tam kombajn 7 metrowy maksymalnie, co nie? Header. I to jest dla mnie dream, nie? Ja tak mógłbym grać na każdym save'ie w takimi maszynami. Więc w sumie na przykład Zdziechu był fajną mapką, fajną serią, bo tam właśnie grałem w takich maszynkach malutkich, potem wszedłem na większe, wiadomo, ale tam się fajnie grało, nie? Więc no. Kurczę, to początek tego marca jest taki strasznie, jeszcze trochę taką zimą czuć, nie? Jeszcze liści tak, no, liści tak jeszcze nie ma i tak dalej, nie jest tak trochę tak se.
No bo wszystkie drzewa masz ten, nie ma.
Ty, odnośnie pól jeszcze mam jakieś życzenia? Bo chcemy kupić 1, 5 i 7, 6, co nie?
Tak.
I chyba tyle będzie z pól. Czy coś jeszcze? Czy może jeszcze 8, 8 dokupić tam tego kawałka? No już tam jest tak naprawdę tylko farmienie pola, nie?
Aha, że w tą.
Bo tam takie nudne pola są, nie?
A może 8,4, 8,5?
8, 4, 8, 5.
No.
A tamto. Taki kawałek. Też byłby ciekawy w sumie, no.
No.
No. Wchynot, zobaczymy.
Bo teraz mam takie właśnie trochę tych pól kwadratowych, nie? I nam tak za bardzo nie chce się w nie iść.
Mhm.
No bo to takie trochę nudy są, zobaczcie, odpalamy jeszcze GPS-a, jedziemy, nie? To akurat jest trochę ciekawie, bo powiedzmy jakby na żniwa, a to na żniwach to pięknie, nie? Ja w ogóle lubię się bawić kombajnem i maszynami, że wiecie, manewrować, jeździć, nie? Czuć, że to pole jest nierówne. Dlatego na przykład też tutaj zostawiliśmy sobie ten zagajnik, żeby troszkę było ciekawie. Trochę się tam dosieje, podejść po tamtej stronie i wiecie, i leci. Jednak nie jest to amerykańska jakaś seria czy mapa, gdzie po prostu macie kwadrat pola i ogień, nie? Na tłoki. Cześć Błażej, witam serdecznie, czy Paduszek. A patrząca nie zrobi czołg. Nie, no to zawsze będzie mało, nie? Żeby zrobił wszystkie serie Ursus, to potem powiedzieć ci, to teraz Zetora rób. <laughs> No, ale fajnie. Ja to trochę tak też może lekko nierealnie, bo jak widzicie mamy tutaj chwasty, na które nam odbiły i my je tak po prostu przesiewamy jakby, no ale potem wiadomo, że to się jeszcze i tak opryska. No i szkoda, że takie pole jest takie dziwne, ale on dopiero zyska swój kolor, jak już urośnie, nie? Także o to się nie martwmy. I trzeba się po prostu tutaj brać i działać. No, także trochę tego jest. Nie wiem, czy Krzył 10 coś wyrobimy z tymi siewami wszystkimi. Jeszcze mam przecież kukurydzę do siania.
Może być problem, nie?
Co?
Może być lekki problem.
No, kukurydza, buraki do siania, kurde, będziemy mieli co robić, nie?
A mamy teraz jeden siewnik chyba, nie? Czy nie?
Nie, mamy ten i... Znaczy tak, jeden siewnik mamy, ale to on 6-metrowy, nie? Więc luzik, ale jeszcze jest kukurydza i buraki, nie? Przecież, które można siać tamtym.
No.
Także i tak na dwa siewniki będziemy robić. Więc no. Jakie macie siewniki od zielonki? Zobacz i stamtąd kup. Siewniki z zielonki, ale to co, które mówisz? Poczekaj. Siewniki z zielonki? Aha, że tak jest. To, ale to jest 3-metrowy, nie? Zobacz. To jakbyśmy mieli kupić taki siewnik tarczy, byśmy chcieli coś już, żeby zatrzymać ten standard 6-metrowego, nie? <clears throat> Ewentualnie się trochę rozwinąć, bo nam jednak zależy na tej wydajności, nie? Dlaczego fs22 na Xbox One nie ma mazowieckiej niziny? Bo jest na Xbox XS, no bo pewnie na Xbox One mapa się nie przeszła testów po prostu, albo jakieś problemy i poszło tylko na te generacje nowsze konsol, nie? Na przykład. Więc wiesz, na tej zasadzie może, nie? Skąd New Holland? Chyba z ModHuba jest, już nie pamiętam skąd my go mamy, nie? Ale chyba tak. Dobra, myślę, że wiecie co, ludziska, ja nie chcę wam zabierać czasu, my sobie ten odcinek, kurde, coś po nosie mi chodzi. Komar jakiś czy coś. My sobie ten odcinek skończymy, zobaczymy z wami pewnie na kolejnym. Fajnie, żebyście wpadli, bo jak mówię, nowe nabytki teraz to będzie coś, bo ostatnio szli cały czas z pola, teraz nabytki, maszyny w sensie. Także no dziać się będzie dużo, fajnie, żebyście nie przegapili tego, bo myślę, że będzie kurczę warto. Także ja wam dziękuję za uwagę, wpadać na kanał do Krzycha, który jest w opisie, trzymajcie się, no i cześć, pozdro, do widzenia.
Do widzenia.